Choć obchody związane z kanonizacją Jana Pawła II były dwudniowe, to najważniejsze uroczystości odbywały się w niedzielę 27 kwietnia. Tu w piekarskiej bazylice odbyła się uroczysta Eucharystia Dziękczynna.
Papież mówił do nas o Bożej miłości, o odwadze wiary, o zaufaniu, o moralności, o przebaczeniu, a my najbardziej zapamiętaliśmy zdanie o wadowickich Hajnówkach. On całe życie wskazywał nam na Boga. My poprzestajemy jedynie na nazywaniu Jego imieniem kolejnych ulic i placów. Mówimy o sobie pokolenie JP2, a jednocześnie nie umiemy się zdobyć po sięgnięcie do Jego encyklik.
Podczas tej mszy, podobnie jak podczas każdej odprawionej w niedzielę 27 kwietnia, przekazywana była iskra miłosierdzia, przywieziona z sanktuarium w Krakowie Łagiewnikach. Po mszy radosną procesją wierni przeszli pod pomnik Jana Pawła II. Dzień kanonizacji błogosławionego Jana Pawła II był ważny dla wszystkich, także, a może przede wszystkim dla mieszkańców Piekar Śląskich. To miejsce bowiem często w kazaniach głoszonych przez papieża Polaka się przewijało.
Cieszymy się z tego faktu. Dziękujemy papieżowi Franciszkowi za tą radosną nowinę w dniu dzisiejszym. No i wydaje mi się, że fajny klimat był, bo i przeżycie duchowe, i wspomnienie całej historii życia naszego pierwszego obywatela miasta Piekary Śląskie, dzisiaj świętego, przez młodzież gimnazjum numer 3 imienia jego właśnie, imienia Jana Pawła II. Jak słychać jeszcze śpiewy w tle, słyszymy, cieszmy się, radujmy się, mamy kogo naśladować w swoim życiu.
To nie koniec uroczystości. 3 maja zostanie zorganizowany koncert Śląscy Artyści w hołdzie Janowi Pawłowi II.